Iu. O kurwa.
Mi nie musisz tego blokować drogi.
Nie widziałem.
Matri?
Co ja robię?
To... Widziałeś to?
Nie. O kurwa, ej, chuju nie spotkałem.
Nie rozpędźcie się i nie zróbcie to co ja. Iu. O kurwa. Za bardzo.
Mruczek!
Co kurwa?
Zajebałeś mi!
Wiecie co nie?
Nie.
Co?
Dogonimy cię.
Co?
Wiesz, Fimatri, ja wszystko zrobię, żeby Mruczkowi zajebać. Niespecjalnie bym ci nie zajebał.
Najpierw Celixa kurwa potrącam, nie wiem, swoim klonem, duplikatem jakimś, co nie?
Śmiesznie było. Mruczek!
Co kurwa?
Zajebałeś mi!
Teraz kurwa tego. Fimatri, nie znaczy Celix wjebał się w Fimatriego z premedytacją w tunelu.
Wszyscy Celixy, kurwa. Potem... Nie, nie...
<laughs>
Dobra, nie gram z tobą, chuj jebany.
No, ale Fimatri potwierdza, co nie?
Oczywiście.
Shadow, nie chcę skill testów, ty na pewno, bo on ma stare skill testy. On nie ma żadnych świeżych.
No nie mam świeżych, ale znajdą się takie, które każdemu się podobały.
On ma odgrzewane kotlety.
No, to prawda.
A trzeba zapamiętać, że odgrzewany kotlet jest chujowy.
Sam jesteś chujowy.
No, taki najlepiej jeszcze, o, jakby był dwudniowy jakiś kotlet, o ja.
Takie są najlepsze właśnie.
Już nie mówiąc o mielonym.
O, ale kurwa bryka, gościu.
Będzie dobrze. Ten dźwięk, mm.
O.
Patrz jak już, już
Kurwa, nie ma jakby...
Bip, bip.
Celix. O kurwa.
Nie, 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 nie.
Dobra, ja sobie hamuję, kurwa.
No kurda, patrz, Celix zaczyna i on nie ramuje.
O kurwa.
Mruczek mi zajebał.
O coś tak.
No właśnie widziałem.
Nie się teleportujecie u nich.
Ole kurwa, ale to nieźle driftuje fest, co nie?
Kurwa. Nie, to spójrzcie na mnie, spójrzcie na mnie, jak się zbieram.
No.
Patrzcie, jak to zakręca, patrzcie to. Widzicie to? Ale smooth fest, co nie?
Dobra, e, jak to, jak to było fokus na pierwszego?
Nie, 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 nie. Tak.
Tak.
O kurwa, zapomniałem o tym.
Oj.
Ja nie zapomniałem. Jest chujowy, bo ten wyścig jest strasznie nudny.
Nie no, zajebisty jest, co nie?
Taki kurwa, no, kręcenie się w kółko.
O ty kurwa, to jest fokus na pierwszego, a nie na kurwa ostatniego.
Jak...
A, to ja myślałem, <laughs> ja myślałem, że ty jesteś pierwszy.
Pierwszy naczelny debil tej grupy, czyli...
Mruczek.
E, no, no. No pa! Nie ramujesz wcale? Kurna.
No nie, bo zasada była. A czemu we mnie?
<laughs>
No bo tak po prostu kurwa, profilaktycznie, co nie za tamto. To jest fokus na pierwszego, a nie na kurwa ostatniego.
A, to ja myślałem, <laughs> ja myślałem, że ty jesteś pierwszy. Aha.
Elektrycznie.
Aha, za to, okej, okej, okej.
Nie jadę kurwa zygzakiem, <laughs> żebyście nie mieli tunelu.
Siema. <laughs> O kurwa.
Jezus Maria.
X D.
Nie wiem, co się stało, co nie, ale wiem, że kurwa jestem pierwszy i to źle wróży.
Dobra, nie. Niech ktoś <laughs> idzie przodem, kurwa.
Celix! Jesteś...
Mruczek szmato.
Celix! Jesteś, nie wiem. Jesteś, jesteś, nie wiem, tępy.
Zostałem pomiędzy trzema, dwoma wami, kurwa, zablokowany.
Nie no.
Nie mogłem skręcić w prawo, bo Fimatri mnie jakoś blokował.
Przy... Nie, przyhamowałeś, najechałeś kurna chyba temu na, na tył i kurna właśnie skasował jeszcze on przy okazji mnie.
O nie.
I...
No.
Ale te samochody...
Prawdziwym impostorem jest Celix. Taki kurwa toksykuje, a potem i tak kurna wygrywa, się śmieje z reszty.
I...
Moim...
Nie, kurwa, co nie.
<laughs> Nie, nie, nie.
Dobra.
Moim celem jest Mruczek.
Fokus na pierwszego i fokus na Celixa.
Oj! Twój pen mnie wyjebał, Mruczek.
Co?
No i kurwa stanął na środku, kurna, geniusz.
Twój pen, w sensie tego.
Nie! O kurde! Fimatri, widziałeś to? Fimatri!
Wyjebałem. A wiesz, a wiesz jak to u mnie wyglądało?
Co? No?
Ty, ty wiesz jak to u mnie wyglądało? U, u mnie? Ja, ci, ja w ciebie przyjebałem.
A co kurwa dup się znajdzie.
O kurwa. Ale było blisko, co nie fest, dwa razy już.
Szkoda, żeby mnie nie zajebał.
Widziałem.
To już jest niebezpieczne, bo to jest skrzyżowanie tak zwane niebezpieczne.
No, no.
Mruczek, kici, kici, taś, taś.
Dawaj, Fimatri, jebniesz mu, dawaj. Zwolnij i jebnij mu.
O ty chuju!
Walnij go.
Nie wierzę w to!
Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobra robota.
Nie ma chuja, gościu.
Chuj.
Tak, on wybiło go bokiem.
Tam jest meta!
Wybiło go bokiem. Wybiło go bokiem.
Nie ma chuja!
<laughs>
Nie!
Tak! Tak! Wykorzystałem tam, gdzie dwóch się bije, ten trzeci korzysta.
Ja proszę cię, nie.
Dobra, ja wezmę najbardziej agresywną osobę tutaj, wypierdolę stąd.
Czyli te...
What?
Przepraszam, oje. A nie, czekaj, nie, w sumie nie przepraszam, bo to jest...
Nie.
Ja pierdzielę!
Czy wy Fimatriego wyjebaliście?
Ej, przepraszam, Fimatri, ja stówkę na ciebie po tego dałem, co nie, nie chciałem. Ja w Shadowa celowałem.
<laughs>
Weź, chuj.
Ja postawiłem na niego czterysta dolarów. On musi wygrać. Oj.
Nie.
<laughs> On musi wygrać.
Chuj, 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 chuj.
O kurwa, <laughs> Fimatri!
Chuj, chuj.
Ej, kurde, ja nie wlecę na prosto koła. No nie, wlecę jednak, sora.
Ja nie wleciałem. O kurwa.
O kurwa, tu jest ostatnia prosta przecież, kurwa.
Felix? Felix? Co?
Dawaj! Pędź, jest!
Nie!
Jest.
Kurwa.
Jest! Jest, ładnie.
Nie wiedziałem, że to jest ostatnia prosta. Gdybym wiedział, to bym Mruczkowi zajebał wcześniej.
Jest!
Takiego dźwięku silnika, który mi by się podobał aż tak.
No kurwa, wpierdalaj się we mnie, chuj, no no.
No zaczynamy z grubej rury chyba, no. Dobra, teraz <laughs> chyba to...
To jest. Ale...
Atak na Mruczka.
To mnie tak...
Oj.
No jak długo nie wiem.
Nie, Celix!
Sorka.
Co to było? O, ja metek kudasa! Ua!
No kurwa, przestań żreć ten pęd ode mnie. To już jest końcówka kurwa wyścigu, a ty jeszcze żresz ode mnie pęd. No kurwa, proszę cię, ostatnia prosta, co nie? Jeśli mi podpierdolisz tak wystarczająco dużo pędu. Nie kurwa! Nie!
Yes!
Nie!
S! S! Że jesteś jebanym gejem, chujem to dałem.
O! Zajebiście.
W sensie?
Jestem pierwszy.
Byłbym ja, kurwa, byłby remis, gdyby nie ten jebany mruczek. Kurwa pierdolony.
Go jeszcze jedna.
Oż, nie, pierdolę, nie gram.
Dawaj deathmatch tego. Na tym.
Jezu to.
Ciekawie wygląda.
Mhm.
No zajebiście, co nie?
Ci w dupę.
Chcesz tym barka? Hmm?
Twoja stara jest jak Tymbark. Raz jest, raz jej nie ma.
Ale dobry naprawdę, chcesz?
Chodź.
Mm. Przepiękny smak wygranej ogółem. Też musi spróbować.